Ile wyjdzie? Trzy. Trzy. Zrobiłam se trzy.
Dwie będzie.
Eee, tak samo pomyślałam, że cieplej będzie, ale to nie jest ciepłe.
Tam grzeje na te foremki, daj se tylko na słońce i się zagrzeje. Bo jakie, o, jak blat jest ciepły.
Tu by się lepiej włożyło.
No, No przecież to.
Ciasto lepiej nagrzeje. Włożone już ciasto?
Gotowania były palenisko i tu później były, pamiętam, u nas były dwa razy. Jeden pod paleniskiem to była kuchnia do gotowania.
To nie na dziś.
Zapach jest niesamowity. A wiesz, że można z tego
Posypiemy jakimś ziarnem, czy nie?
A jak mamy pod spodem?
Aha, to już nie, będzie za dużo. Grzyb. Dobra, ja to wyniosę. Może.
Cztery.
No i tutaj
Cztery. Cztery. To jest. Danka, ja.
No to jedna tylko osoba. Ja przyszłam z ćwiczeń, kładę, no bo wyrosło. Ale to jeszcze
Proszę cię, nie mów mi na temat moich układanki. Chcecie
Sigonia, Zosia, Zuzikiem.
No tam są. No, a przy mnie jeszcze Iwonka gra. Co miałem robić?
Długo robić.
Trzy. Aha, no tak jest.
Dobrze.
A ten zakwas to widzę, że mają tam w torebce ze sklepu.
O, jest.
Bolą ręce trochę.
Bo to kiepsko kobieta i dlatego ja ręce.
No ale samemu idzie sobie zakwas zrobić przecież też, nie?
Jakoś się to robi, koleżanki, brałam jakieś takie trochę.
Mi się wydaje, że dobre przedtem było. Nie ma to jak wiesz co ręką po prostu, no nie? Te rękawiczki są
Przyduże na nas, bo to są ogólne.
A ja eski noszę.
Pięknie wychodzi.
Pięknie.
Ogólnie to wydaje mi się, dziewczyny, że jak będzie chyba luźniejsze, to będzie lepsze niż tego, wiecie? Co myślicie? Nie wiem, ja nie wiem. No.
A co tu są pestki dyni?
Ale co?
Nie, to, to nie Znowu długo robić.
Co miały robić? Trzy.
Na, na trzy.
Aha, no tak, jest. Dobrze.
A ten zakwas to widzę, że mają tam w torebce ze sklepu.
O, jest.
Bolą ręce trochę.
Bo to kiepsko kobieta i dlatego ja ręce.
No ale samemu idzie sobie zakwas zrobić przecież też, nie?
Jakoś się to robi.
Serio.
Koleżanki, brałam jakieś takie trochę. Na powietrze.
Mi się wydaje, że dobre przedtem było. Nie ma to jak wiesz co ręką po prostu, no nie? Te rękawiczki są
Przyduże na nas, bo to są ogólne.
To są L, a ja eski noszę.